Hej, hej, <clears throat> witam na kanale ponownie. Dawno nic nie było nagrywane, no ale czas najwyższy coś nagrać, tak jak Wam obiecałem. Dzisiaj będę chciał powiedzieć troszkę więcej na temat zimowania przyczepy kempingowej, ale nie tylko kampera również. No i to będzie uzupełnieniem tego, tych wiadomości, które przedstawiałem, jeśli chodzi o przygotowanie przyczepy do zimowania. Jeżeli chcecie takie informacje wyszukać lub też obejrzeć, no to zapraszam, odsyłam Was do mojego starszego vloga, tam właśnie pokazuję, jak przygotować przyczepę lub kampera do zimowania. Słuchajcie, pierwszą rzeczą taką, którą trzeba by było wykonać, to jest na pewno to jest na pewno umycie takiej przyczepy plus nawoskowanie. Nawoskowanie daje nam to, że w momencie, gdy pada deszcz, zalega śnieg, no to ten brud tak jakby nie przykleja się do tej, do tej powłoki. No i wtedy to zabezpiecza nam, taka warstwa zabezpiecza nam yy, przyczepę, no i łatwiej potem jest ją na wiosnę, na wiosnę domyć. Także to jest taka, yy, taka rzecz, taka moja rada, żeby to po prostu zrobić. Można nałożyć wosk, są różnego rodzaju polimery ceramiczne, które można właśnie zabezpieczyć powierzchnię i wtedy ten brud tak nie przylega do, do powierzchni, do, do powierzchni przyczepy. No, już pomijam to, że nagrywam po jakimś czasie i nie jest wcale łatwo tak trzymać kamerę w ręku. E, trzeba się znowu z tą kamerką troszeczkę oswoić, także przepraszam, jakby to było takie troszkę e, mało naturalne, no ale sami wiecie, stanąć przed kamerą i, i pokazywać się kilku tysiącom ludzi to nie jest wcale takie proste, także wybaczcie na początku, no ale myślę, że po jakimś tam czasie wrócę do formy albo się rozkręcę. Kolejną rzeczą, jaką warto, warto mieć, a też dużo jest takich pytań. Może nie, inaczej. Nie jest wcale aż tak warto mieć, ale jest dużo pytań o to. To jest pokrowiec na przyczepę lub kampera. E, takie pokrowce są do kupienia, natomiast trzeba uważać na to, żeby to był, jeżeli już planujemy zakup takiego pokrowca, to e, musimy uważać na to, żeby on był oddychający. Musi tam on mieć taką warstwę oddychającą i najlepiej, jeżeli on od, od drugiej strony jest podszyty takim e, flauszem, takim miśkiem, który powoduje to, że e, ta powierzchnia nam e, się nie rysuje. E, Jest dużo przeciwników takiego rozwiązania. Ja należę do tych, którzy uważają, że... O, przepraszam Was, telefon. No już jestem ponownie. Eee, pokrowce. Czyli jest dużo zwolenników, przeciwników. Ja należę bardziej do tych, którzy nie stosują tego typu rozwiązań. I powiem Wam, że doświadczenie innych osób mówi o tym, że po przyczepa nie potrzebuje nic takiego. Jeżeli jest wszystko szczelne i nie przecieka, to z założenia nie, nie ma takiej potrzeby, żeby zakładać cokolwiek na, na przyczepę. Dodatkowo ona ma swoje otwory wentylacyjne. Każda z przyczep. Moja... Zaraz obrócimy, pokażę Wam przyczepę. Każda przyczepa ma swoje otwory wentylacyjne, które powodują to, że jeżeli nałożymy, no mamy u góry te, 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 te takie daszki, mamy tutaj na dole też odpowiednią ilość tych otworów, powoduje to, że ona się sama reguluje, ta temperatura, wyrównuje się, to powietrze wymienia się w środku i ta wilgoć powinna tymi otworami jak najbardziej uciekać. Jeżeli nałożymy tutaj na całość ten pokrowiec, no jest ryzyko, że ta wilgoć nie będzie mogła się z tej przyczepy lub kampera w sposób naturalny wydostać. Dlatego też byłbym bardzo ostrożny z nakładaniem czegokolwiek na przyczepę. No i to jest to, że przyczepa się samoreguluje, ta temperatura w środku. Tutaj, posłuchajcie, nie trzeba jakichś wielkich rozwiązań. Jest, zwróćcie uwagę, jest dużo przyczep, które stoją latami na, na dworze. Są nigdzie nie garażowane, nie przykrywane niczym i tam się nic nie dzieje. Także tutaj naprawdę nie ma co panikować, że jeżeli nie postawię gdzieś pod jakąś wiatą, czy, czy nie narzucę tego pokrowca, to zaraz się coś złego, złego, złego stanie.
Ważną rzeczą przy zimowaniu przyczep, o której chyba wcześniej nie mówiłem, jest to, żeby zwiększyć ilość ciśnienia w oponie. I to tak średnio o powiedzmy o zero i pół bara. Powoduje to, że koło się tak nie odkształca. No i musimy mieć na uwadze to, że jeżeli jest zimno, no to to powietrze po prostu ono nie jest tak rozprężone. No i tutaj to ciśnienie w tej oponie zimową porą nam spadnie, dlatego powinniśmy zadbać o to, żeby dopompować troszeczkę więcej powietrza, o te zero i pół bara ponad to, co podaje na przykład producent. No i potem w lecie też musimy przed, oczywiście w lecie pamiętać o tym, żeby je ewentualnie obniżyć, no ale to kontrola ciśnienia, no to wiadomo, każdy z nas to, każdy z nas to w sumie, w sumie taką czynność wykonuje. Ja tu zerknę jeszcze na swoją karteczkę, co tu dla Was przygotowałem. No, z takich rzeczy, to, o których nie, no nie będę tego mówił już, chociaż dobra, powtórzę, no to wiadomo, trzeba wyczyścić to, to kasetę od toalety. Trzeba ją wyjąć. Tutaj mamy, ja mam akurat tutaj umieszczoną kasetę. Trzeba spuścić wodę. I bardzo ciekawa rzecz, myślę, że wiele osób nawet nie jest świadomych tego. Słuchajcie, tutaj u góry, już pokazuję, nie wiem, czy będzie widać, u góry przyczepy, tam u góry jest ten daszek od y, wentylacji y, komina, ten od spalin, od y, ogrzewania, od trumy. I bardzo ważna rzecz, nie wiem, czy postaram się go pokazać, czy będzie go, o, tutaj będzie widoczny. I słuchajcie, bardzo ważna rzecz, jeżeli zamierzacie wyjeżdżać zimą, ale nie tylko, wy też zimujecie przyczepy, no ja akurat tego nie mam, no ale ja zgarniam śnieg i mam tą przyczepę pochyloną i śnieg tam nie zalega. Ale jeżeli było bardzo dużo śniegu i ten śnieg by się topił, to ta cała woda, która się topi, ona wlewa się do środka przez ten kominek i tą rurą właśnie do naszego piecyka, tam wszystko koroduje, rdzewieje. To jest jedna rzecz. A ci, którzy wyjeżdżacie na, którzy wyjeżdżacie zimową porą, to zadbajcie o to, zadbajcie proszę o to, e, zaraz obrócę kamerę, to zadbajcie proszę o to, żeby wykupić sobie takie przedłużenie tego kominka. Ja może postaram się to gdzieś tam wkleić na obrazku, a jeżeli nie, to poszukajcie tego w internecie. Są różne, podróżne typy tych kominków, są takie przedłużenia, które gwarantują wam to, że jeżeli będziecie zimową porą gdzieś na nartach i spadnie śnieg, no to tego kominka wam nie przykryje. Ja wiem, że jeżeli będzie grzane, tak, to On się po części wytapia, bo to gorące powietrze wylatuje i to on się tam, to się tam wytapia. A jeżeli będzie duży opad tego śniegu, to jest ryzyko, że ten kominek zostanie przytkany, a w tym momencie spaliny nie będą mogły się wydostawać na zewnątrz. Ja wiem, że to może zabawnie wyglądać, taka, taka przyczepa z, takim, z taką rurą wystającą z trzydzieści centymetrów ponad dachem, no ale to słuchajcie, to jest bezpieczeństwo i tu naprawdę nie ma żadnych żartów, ale yy, trzeba o tym pomyśleć i wiem, że wiele osób nawet nie zwraca tak na to uwagę. Na żadnym z polskich kanałów karawaningowych nawet nie widziałem takiej informacji, że żeby w takie przedłużenia kominków się zaopatrzyć. No i ja zwracam na to uwagę, mówię o tym, nie pokazuję tylko kempingów i fajnego jedzenia, ale tak jak widzicie, mówię o fajnych, fajnych rzeczach, które, które też dotyczą jakiegoś tam bezpieczeństwa. Kolejną taką radą, którą chciałbym Wam tutaj powiedzieć, to jest zatkanie klatek wentylacyjnych. Ja tego nie zrobiłem, natomiast jeżeli wyjeżdżacie zimową porą lub też zimujecie przyczepę, to pomyślcie o tym, że w może warto byłoby zakleić te klatki wentylacyjne od lodówki. One znajdują się tutaj, mówimy o tych kratkach. Tu jedna, na dole mamy drugą. No i teraz warto pomyśleć, aby je zakleić. Może być zwykła taśma, ta szara, ta, ta wzmocniona. Po prostu zakleić tutaj to połączenie. Możemy to pozaklejać. Są też specjalne nakładki, które się instaluje. Także wtedy ta wiatr albo woda nie dostaje się tak do środka, nie, nie, nie zawiewa też i w sumie jeżeli planujemy gdzieś jakiś wyjazd zimową porą lub jesienną, kiedy ten, ten deszcz zacina i jest tego, tej, tej wilgoci dużo, no plus wiatr, tak? Wtedy można właśnie zastosować takie nakładki. Jeżeli ich nie mamy, po prostu możemy taśmą sami nawet zakleić to i to też nie jest jakaś wada, pamiętając jednocześnie, żeby nie zaklejać tego wylotu od kominka, no bo w tym momencie tutaj są, wydobywają się spaliny, czyli tutaj tego kominka w żaden sposób nie możemy zaklejać. Zaklejamy tylko te kratki tutaj, które są, służą do wentylacji, do regulacji temperatury. To możemy zrobić. Kolejna rzecz jest taka, że ja też o tym mówiłem w poprzednim vlogu, który nagrywałem odnośnie przygotowania przyczepy do zimowania. Lekki bałagan, no ale co zrobić? Spuszczamy wodę z instalacji, tak? Spuszczamy wodę z instalacji. U mnie te zawory, pokażę wam. O, akurat tam było podparte. U mnie tutaj te zaworki umieszczone są, tak jak widzicie, tutaj na dole. Dokładnie tutaj, czyli to odkręcamy, wylat, spuszczamy wodę z bojlera, oba tam ciepła, zimna, plus do tego spuszczamy wodę z, yy, Z baniaka z wodą, tak? Ze zbiornika z baniaka, przepraszam. Ze zbiornika z wodą. To jest taka istotna rzecz, ale zanim jeszcze póki to zrobimy, to warto by było zastanowić się nad tym, czy takiej instalacji nie jest warto czasem przedmuchać. Bo yy, poczekajcie. Yy, warto się też zastanowić, czy takiej instalacji nie przedmuchać sprężonym powietrzem. Yy, można zamontować specjalne zawory do takiego przedmuchu. Yy, w tym momencie podłączamy sobie kompresor, czy akumulatorowy, czy też yy, taki no, większy, tak, garażowy, który gdzieś tam mamy w garażu. I w tym momencie przedmuchujemy to ciśnienie, jednocześnie uważając, żeby nie uszkodzić instalacji, ponieważ ciśnienie w instalacji bodajże nie może przekroczyć zero przecinek osiem bara. To nie jest taka instalacja jak u nas w domu. Myślę, że takie zero przecinek pięć już w zupełności wystarcza, żeby tą wodę przepchać. Oczywiście odkręcamy wtedy krany po kolei i, i wypuszczamy tą wodę, która tam została nam w przewodach. Ja tego nie robię, wiem, że dużo osób może to robić. Jest warto, warte rozważenia, gdyż w szlaufach, wężach, w załamaniach zostaje ta woda, w kolankach różnego rodzaju, które um, mogą spowodować to, że nam po prostu woda je roz, rozsadzi. A jaki jest mróz, to sami wiecie, nie będę, nie będę tutaj mówił. Um, jeszcze z takich rzeczy. A, słuchajcie. Um, mam karteczkę tutaj, <laughs> nie będę pokazywał, ale przygotowałem sobie takie notatki, o czym wam w ogóle powiedzieć. Wa- ważną rzeczą jest to, żeby nasmarować uszczelki. Tak, wszystkie uszczelki. Są takie specjalnie sztyfty, którymi smarujemy, e, smarujemy sobie uszczelki. Czyli tu wszystkie te uszczelki przesmarowujemy sobie, żeby one nam nie przemarzały. One dodatkowo chroni, chroni to przed pękaniem. Także to wszystko możemy sobie fajnie, fajnie przesmarować. Co do, co do butli gazowej, e, bo to wiele osób pyta, co z tymi butlami? Zostawiamy, zabieramy. E, prawidłowo butle gazowe powinniśmy wymontować i zabrać z przyczepy lub kampera, szczególnie jeśli tego kampera lub przyczepę zimujemy pod pod dachem, czyli gdzieś w jakimś pomieszczeniu, już nie mówię o takich wynajmowanych miejscach do tego celu, to bezwzględnie powinniśmy taką butlę wymontować. No teraz wyobraźcie sobie sytuację, że jakiś rolnik użycza wam um, jakąś tam swoją magazyn, stodołę, cokolwiek bądź, na przezimowanie takiej przyczepy, no i raptem wybucha, rozszczelnia się butla z gazem, wybucha. No to są też kwestie związane z ubezpieczeniem. No ten rolnik finalnie, jeżeli coś takiego by się wydarzyło, to nie dostanie żadnego odszkodowania od swojej firmy, no bo to ktoś powie, no ale jakim cudem pan tam wynajmował to pomieszczenie i do tego jeszcze była tam umieszczone butle z gazem. Także tu bezwzględnie te butle wymontowujemy, no ze względu bezpieczeństwa, także to musimy o tym sobie też yy, pamiętać. A. W, tam, w tym filmie też moim poprzednim, chyba z zeszłego roku czy dwa lata temu, pokazywałem, że baterię wymontowujemy i faktycznie tak też się dzieje. Baterię powinniśmy wymontować ze względu na tego, że ujemne temperatury no dobrze raczej na jakąkolwiek baterię nie działają. Są baterie te LiPo bodajże, LiFePO czy tego rodzaju, które mają swoje jakieś tam podgrzewacze wbudowane. Niemniej jednak ja byłbym raczej za tym, żeby taką baterię wymontować. Na pewno to jej nie zaszkodzi, a, a może pomóc. Także yy, taka moja rada, wymontujcie jakiekolwiek baterie, akumulatory ze swojej yy, przyczepy, czy też kampera. Jeśli chodzi o y, wilgotność, to słuchajcie, wszystkie szafki, tak jak widzicie u mnie, są otwarte. <clears throat> I szafki otwieramy. A dlaczego otwieramy? Bo w momencie, gdy to, to powietrze musi, musi krążyć. No nie, tutaj nie jest grzane, niemniej jednak ta wymiana powietrza musi następować. Szafki mają takie fabryczne otwory. Większość szafek tam z tyłu, nie wiem, czy będziecie widzieć. Teraz ja wam pokażę. O, taka szafka tam z tyłu ma takie wycięcie dosłownie przy ścianie. To jest specjalnie zrobione po to, żeby ta cyrkulacja powietrza się odbywała. Niemniej jednak ja zawsze tutaj tą szafkę, te szafki podnoszę do góry, otwieram. Tak samo drzwi od łazienki, ponieważ tam jest komin, kominek wentylacyjny, też jest, też jest tutaj on, są drzwi otwarte, żeby ta, ta powietrze było, cyrkulowało. Poza tym, tak jak widzicie, łóżko podnosimy do góry, unosimy ten stelaż od łóżka, żeby tam ta wilgoć, ja tam mam pod spodem taki ala garaż, schowek, czyli tutaj też, żeby ta wymiana była. Wszystkie zakamarki, jakiekolwiek mamy, powinniśmy lekko na przykład to rozszczelnić, rozszczelnić drzwiczki, zostawić, żeby ta, ta wymiana była. Chociaż to tak jak widzicie, o, tam u góry Już pokazuję. Czekajcie, o tu u góry też jest taka szczelina, taka przestrzeń pod szafką. Tak? Akurat jest pod kuchenną, pod blatem. No właśnie po to, żeby to powietrze sobie krążyło. Podobnie ma się rzecz z szafą. Też u góry jest szczelina. Także <clears throat> taka moja rada, otwierajcie wszystkie szafki. Jak największa musi być wymiana tego powietrza. I teraz pytanie zasadnicze. Grzejemy czy nie grzejemy? Czy uruchamiamy raz na jakiś czas ogrzewanie, żeby to się trochę wygrzało, żeby tą wilgoć wyciągnąć, czy też nie? Moja rada jest taka, nie ruszamy, zostawiamy wszystko tak jak jest, ponieważ nagłe zmiany temperatury, różnice między tą wewnętrzną a zewnętrzną powoduje, że będzie powodować, że ta wilgoć może się właśnie tworzyć. Tym bardziej, że jeżeli będzie coś szczelne, nie będzie dobrze tej wentylacji, to ta, te skropliny tej, tej pary wodnej z tego powietrza będą się osadzać na zimnych elementach, no i powodować, że będziemy mieć w zakamarkach różnego rodzaju wodę. Nie bójcie się, nie martwcie się, przyczepy są tak tworzone, tak konstruowane, że one same sobie bez nas poradzą, same sobie się do tej temperatury dostosują i same sobie tą temperaturę będą regulować właśnie dzięki tym wszystkim otworom wentylacyjnym, które znajdują się w podłodze bądź też w dachu. Także to jest taka, taka złota myśl dla Was i no nie bójcie się tego po prostu. To sami popatrzcie na przyczepy, które mają po pięćdziesiąt lat, które stoją, różnego rodzaju niewiadówki. One, jeżeli tam nic się z nimi złego nie działo, one po prostu są szczelne i tam nie ma żadnej pleśni, nie ma żadnej wilgoci. To po prostu wszystko jest w takim stanie, jakim powinno, powinno być. To jest właśnie kolejna moja taka rada, kolejna wasza taka podpowiedź dla was. I kolejna, słuchajcie, ważna rzecz. Podnosimy wszystkie rolety okna dachowe. Nie zostawiamy ich. Podnosimy je do góry. To jest ważne z tego powodu, że nie będziemy mieć tutaj tej wilgoci. Także to powinniśmy o tym pamiętać i po prostu je wszystkie podnieść. Ja to tego nie zrobiłem jeszcze. Znaczy zrobiłem, ale teraz akurat opuściłem. Natomiast te rolety powinniśmy podnosić. No i ostatnia taka rzecz, o której powiem, a mianowicie powinniśmy przesmarować, pamiętać o przesmarowaniu podpór, e, ponieważ Mogą nam przerdzewiać, także warto jest je przesmarować. No i wtedy dłużej nie, nie zardzewieją, smar będzie powodował to, że ta wilgoć też nie będzie się osadzać. Będzie lepiej to wszystko działało później. Słuchajcie, jeszcze ważna rzecz. Gdybyście chcieli dowiedzieć się czegoś więcej, no to zapraszam do mojej książki, przeczytania mojej książki, czy też zakupu mojej książki Poradnik karawaningowego, dostępna na Amazonie, plus do tego w zakładce o mnie na YouTubie macie dane kontaktowe, maila, możecie pisać, możemy Wam taką książkę po prostu odpłatnie wysłać. Poczytacie sobie, zobaczycie wiele ciekawych, fajnych porad. Zachęcam gorąco. Trzymajcie się, do zobaczenia.